Wyznacz równanie okręgu przechodzącego przez punkt 8, 8 oraz w podpunkcie A stycznego do osi OX w podanym punkcie A, w podpunkcie B stycznego do osi Y w podanym punkcie. Będę robił obydwa podpunkty. Podpunkt A. Okrąg przechodzi przez punkt 8, 8 i jest styczny w punkcie 4, 0, ponieważ promień poprowadzony do punktu styczności jest prostopadły w punkcie styczności do stycznej, no to oznacza, że punkt S leży na prostej prostopadłej do osi OX-ów, czyli do prostej y równe 0, czyli ma taką samą pierwszą współrzędną jak punkt B, a drugiej współrzędnej nie znam. Jeżeli połączę punkt S z punktem A i punkt S z punktem B, no to otrzymuję promienie. Czyli te odległości są takie same, czyli odległość AS jest równa odległości BS. Czyli pierwiastek S, czyli 4 odjąć 8 do kwadratu, 8 odjąć Y odjąć 8, aczkolwiek to jest to samo, ale najpierw od drugiego punktu, czyli od punktu S odejmuję punkt A i to jest to samo co SB, czyli 4 minus 4 do kwadratu i Y odjąć 0 do kwadratu. No tutaj, ponieważ leżą na prostej pionowej, to ta odległość jest równa Y-owi, rzędnej punktu S, no ale tutaj jeszcze raz napisałem to ze wzoru na odległość między dwoma punktami. Obydwie strony są nieujemne, czyli bez problemów mogę podnieść do kwadratu. Tu mam 16 plus wzór skróconego mnożenia. Tu jest 0, czyli zostaje y kwadrat. Y i kwadrat się redukują. Minus 16y jest równe minus 80 i po podzieleniu przez 5, przez minus 16 y jest równe 5. Czyli punkt S ma współrzędne 4, 5. Jeszcze potrzebny jest promień do równania okręgu. Promień to jest odległość AS albo odległość BS, czyli tutaj wykorzystam to, że to jest promień.
Czyli podstawiając pod y 5 otrzymuję, że promień jest równy 5. No, promień jest równy y, czyli to tylko tak jakby dla sprawdzenia, dla potwierdzenia. Czyli równanie okręgu to jest x odjąć pierwsza współrzędna środka do kwadratu, y minus druga współrzędna środka do kwadratu równa się promień do kwadratu, czyli 25. No i w podpunkcie B mam okrąg styczny do osi tym razem y, czyli prosta x równe 0. No i tak jak wcześniej, jeżeli jest styczna, to znaczy, że leży na prostej prostopadłej. Tu jest punkt B o współrzędnych 0, 12, czyli punkt S ma współrzędny x i 12. Przechodzi przez punkt 8, 8. No i tak samo jak w poprzednim przykładzie, ten odcinek to jest promień i ten odcinek to jest promień, czyli są takie same. Tu jest R, tu jest R, czyli odległość BS jest równa odległości AS, czyli pierwiastek BS, czyli x odjąć 0 do kwadratu, 12 minus 12 do kwadratu. To ponieważ leży to na prostej poziomej, to tak naprawdę na prostej równoległej do osi x-ów, to tak naprawdę promień to jest różnica między x-ami, czyli po prostu x lub bezwzględna wartość x, zależy jak będę odejmował, którą liczbę od której. I AS to jest x odjąć 8 do kwadratu, 12 odjąć 8 do kwadratu. I po podniesieniu do kwadratu mam x kwadrat równa się x kwadrat odjąć 16x dodać 64 plus 16, czyli 16x jest równe 80, czyli x jest równe 5. No i potrzebny jest promień. I tak jak w poprzednim przykładzie, promień to jest jedna z tych odległości. To wybieram tą, albo też promień jest równy x-owi, więc mogę od razu napisać, że to jest 5, ale też jeżeli tu podstawię za x 5. A, nie, nie tą miałem wybrać, bo łatwiej mi będzie z tej. To znaczy to oczywiście to było tam poprawnie zrobione, ale tutaj prościej jest z tego wyliczyć. Promień jest 5, to jest 0, tu zostaje 5, czyli jest równy 5. Zatem równanie okręgu to jest x odjąć pierwsza współrzędna środka, czyli 5 do kwadratu, y odjąć druga współrzędna środka, czyli 12 i to jest równe 25.